Cześć, cześć, z tej strony blackduck i witam was w kolejnym odcinku z War Thundera. Jak widzicie, została dodana nowa pelota na BR-ze 7.3. Nie będę jej już wbijał, bo oczywiście mam już line-up robiony, już robię line-upa pod 7.7, więc będę musiał skończyć Su-37-2. Więc będę musiał to zrobić na szybko. Bo jeszcze, no niby mamy jeszcze do 8 października czas, ale wiadomo, im szybciej, tym lepiej. Nie warto kusić losu. Tak więc co, zostawcie łapencję w górę i subika, jeśli spodobał wam się materiał, wbijajcie na Discorda, link w opisie oraz do dywizjonu Dziki Gon. A my lecimy z bitewką. I mamy fulla. No, przynajmniej to gówno nie jest po stronie przeciwnika. I kolejnego szczura też mamy po swojej stronie. To znaczy, że zostały nam tylko AMX-y i te izraelskie AMX. Dobra, wyjechaliśmy już generalnie w miejsce, gdzie możemy spotkać przeciwników. Mamy tutaj kolegę, który nas niestety widzi chyba. Albo... Czemu on ma takie opóźnienie, jak na mnie patrzy? Patrzcie. O! On ma, nie wiem, on ma jakieś opóźnienia, brat. Ja stąd spitalam. Nie chcę nawet na niego wyjeżdżać, spitalam stąd. Dobra, wyjeżdżamy od tyłu troszeczkę. Boże, dowódcę tylko mu zabiłem. Fuck. Nie żyję. Nie żyję. Nie żyję, nie żyję, bo nie mam już więcej smoków. Zostaw mnie. Zostaw mnie. Zostaw mnie. Zostaw mnie. Zostaw mnie. Spróbujmy uciec mu.
Артиллерия! Вызываю огонь на себя! Вас понял? Привязку закончил, открываю огонь! Угроза артиллерийского удара!
Spierdzielamy. Nie mamy ani... Myślałem, że tylko lufę, a tu nie mamy lufy i zamka, więc trochę bardzo dupa. Musimy po prostu spierdzielać.
A ja wjadę oczywiście w każde drzewo po drodze. Oj, oj, oj. Moje umiejętności uciekania nie są za duże. Ja wiem, gdzie uciekniemy. Uciekniemy na tamtą wysepkę, się schowałem za skałą. Taki jest mój plan prosty. Bardzo prosty, aczkolwiek może się źle skończyć, jeżeli nie zdążę zaraz dojechać. Bo nie mam bladego pojęcia, co tamto coś robiło. Nie pamiętam, jak to się nazywa, ale wiem, że to ma hity. I że jest irytujące strasznie do walki. Siup. Słyszę, jak on tu jedzie. Bratku, no co to ma być? No hella. I se Dobra, puściłem generalnie artylerię tam, gdzie on jest. Ja spróbuję tam pojechać to tak naprawdę jeden strzał kolegi nie powinno już być. I mam nadzieję, że po prostu mi się to uda. Mam nadzieję, że mi się to uda, bo to jest tak naprawdę... Oboje mamy siebie na strzała. Dobra, powoli dojeżdżamy do miejsca, z którego być może będziemy mieli bicie na niego. Trzeba uważać, nie wiemy, gdzie on jest dokładnie. Trzeba aktualnie tylko na niego nie wyjechać prosto. On wcześniej stał gdzieś tutaj, nie wiem, gdzie on teraz jest. Aha, pojechał w górę. To już wiemy. Słyszę go. Słyszę go, jak tu jeździ. Chciałem go też zobaczyć. I zobaczyłem go już za późno. Nie dowalił. Aha, kolega został dobity. No to mamy już kolejną swoją drogą wygrywamy tą bitewkę. Spróbuję objechać tą stroną po prostu kawałek. Aha, mamy kolegę. Ale chyba całkiem na ich spawnie, ale trudno. No, całkiem na ich spawnie. Zniszczył mi 50 kala chłop. Na dachu.
Пулемет к бою готов.
On ten chce na mnie nakręcić pewnie.
Dobra. Podjechaliśmy do terenu walk. Ja niestety raz nie trafiłem, a drugi raz mnie kolega a w tym meczu jestem klepany. Mocno. Not gonna lie. A, nie. Jeszcze helkę gdzieś. A, to nasza helka. Jo, hejo, helka. A to jest Jetty. Jo. Kolega się rozbił o helkę. No niestety coś mu nie wyszło. O, nasz trup. I koniec! Wow, ale 10. miejsce. Nawet nie jesteśmy ostatni. No niestety, no tak to bywa na tych uptierach. Oczywiście nie zawsze jest tak źle. Ale tu nie poszło akurat. I tak 1700 expa zostało, więc to całkiem git. No i co? No i badamy dalej, badamy dalej.